Przychodzę z treningu, a zobaczcie, moja rodzinka świętuje. Już święta za pasem. Piżamki świąteczne, dwie blondyneczki leżą sobie przytulone, oglądają w telewizji Kevin.
Wiesz, że to jest pierwszy Kevin?
Sam w domu, tak?
Pierwszy Kevin, Charlie.
Nie.
Pierwszy.
Znaczy taki świadomy, no bo...
Zobacz, co ona tu ma. Ja mam okres, więc się grzeje termoforem, a ona sobie wzięła na plecki, dała, żeby jej było cieplutko.
O kurczę, jak fajnie.
Nie?
<laughs> To miłego oglądania.
Dzień doberek, kochani, witamy Was w kolejnym vlogu na naszym kanale, na mamy kanale, na mamy. Muszę pochwalić mojego męża, bo przed chwileczką dostałam tak za nic prezent z Ritualsa. Dziękuję.
Tam gdzieś taki fajny spryskiwacz tam jest? Taki wiesz, do...
Tak? Taki jak Twinkle? O tym mówisz?
Nie.
<laughs> I mamy śnieg, mamy śnieg.
O!
Jak? Jak?
New York, proszę pani, New York to jest.
Fajnie, co?
Wow, no.
Podoba się Charlie?
Patrz, Charlie, jakie piękne, co? Ależ super.
Then you know it's Christmas when the snow starts to fall. Then you know it's Christmas for the children above,
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Musieliśmy przyjechać, chociaż na chwilkę zobaczyć. Jest pięknie. No bardzo. Ślicznie to wygląda. Te lampeczki są też piękne.
for the children above all.
I to jest jeszcze nie koniec, bo tutaj na górze będzie duża czerwona markiza. Tutaj będzie na dole wycieraczka. W środku będzie czerwony dywan, ale to zaraz jeszcze wejdziemy do środka.
Then you know it's Christmas, 'cause Santa's on his way. We stand on
Tutaj w poniedziałek jeszcze będą rozłożone takie czerwone dywany.
the joyful times we witness forever stays with us. Soon Rudolph hears his whistle and gathers all his friends. When Santa and his missus wraps the final gift, you know it's time.
Uhuhu! Do domu jedziemy? Tak? Słuchajcie, ostatnio tak bardzo poprawił mi się stan mojej skóry i jestem z tego tak bardzo zadowolona, ponieważ przez wiele lat gdzieś borykałam się z tymi pryszczami. To nie był trądzik, natomiast y, możecie pamiętać, że trochę tych pryszczy na twarzy mi wyskakiwało. I co ja takiego zrobiłam, że ta skóra wygląda tak, jak teraz wygląda? Kilka rzeczy. Chodzę na oczyszczanie skóry twarzy, chodzę na zabiegi medycyny estetycznej, używam dobrych kosmetyków i piję kolagen. I ten kolagen piję już naprawdę bardzo długo, dlatego że lekarz zalecił mi, ponieważ mam boreliozę i to Wam wielokrotnie mówiłam. Natomiast jakie to są cudowne efekty, jeżeli chodzi o skórę twarzy. Ta skóra jest jędrna, napięta. Wystarczy, że po prostu raz dziennie wypijemy sobie taką buteleczkę na zdrówko.
Kolagen świetnie sprawdza się dla sportowców, świetnie sprawdza się dla osób starszych, dla osób młodych. No to jest coś takiego, co dla naszej zdrowotności właśnie powinniśmy przyjmować. Jeżeli dostarczamy odpowiednią ilość kolagenu, nie strzelają nam stawy. Ja miałam z tym bardzo duży problem właśnie przy boreliozie i to totalnie minęło. Na pewno poprawia się kondycja naszych włosów. Zalet jest naprawdę sporo i słuchajcie, jako że zbliża się Black Friday, to oczywiście teraz wszędzie wszyscy e, dają Wam różne promocje i ja również mam dla Was promocję, ponieważ z moim kodem andziaks dostajecie minus dziesięć procent rabatu. Dodatkowo przy zakupie trzech takich opakowań zyskujecie dwieście złotych. Link do kolagenu i tak wrzucam Wam w opisie, także będziecie mogli sobie poczytać, ale ja naprawdę Was zachęcam, ponieważ ja totalnie widzę, jak dobrze po tym kolagenie się czuję. I wiecie, to nie od dziś, ponieważ trąbię o tym już myślę, że od roku na pewno.
It's time for Christmas for each and every one.
A co ty tu masz w kubeczku dobrego?
Jakieś kakałko.
Kakałko tak ci zasmakowało ostatnio? To pij kakałko i myjemy ząbki zaraz i idziemy spać, dobrze?
Nie pakałam.
Jak płakałaś? Tak płakałaś? A kiedy?
Tati.
U taty jak byłaś, tak płakałaś?
Tak, mam.
Jezus Maria.
Masz gorącą.
Mam gorącą czoło?
Chodź. Chodź.
I co? Jestem zdrowa?
Trzy.
Ile?
Trzy, osiem.
trzydzieści osiem?
Teraz
To ja mam temperaturę chyba. Nie, trzydzieści sześć, zobacz.
No ja nazywam. Ej, ja mam. Trzy, osiem.
No to ja mam gorączkę.
Dobra.
Chyba tak.
Chyba tak. Jest
Vloga nagrywasz?
Ty vloga nagrywasz? Zrobiłam dzisiaj na kolację bufale z pomidorkami, z parmą i z bagietką taką e, na oliwie. Myśleliśmy, że będziemy mieć randkę sami ze sobą, ale niestety Charlie nie chce spać, więc mamy randkę w trójkę. <laughs>
Ale ja jem salat. Am. Am, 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 am.
Pięknie. Nie smakuje?
Niedobry?
Au! O Jezu, jak jest... Co ty chcesz mi dać?
Potelili
Plasterek, tak? Ale nie trzeba.
Trzeba, trzeba.
<laughs> Trzeba, trzeba?
To mami.
Taki może być?
Jeszcze dla mamy potil.
Jeszcze dla mamy, tak?
Jeszcze dla mamy.
Proszę.
A tu obok.
Tu mam kuku, tu się uderzyłyśmy.
Tu. Dobra.
Dobra. Jak ty to pięknie odklejasz.
Proszę.
Nie no, dziękuję. Piękny. Piękny, w koniki, tak?
Koniki.
A ty też chcesz? Też ci nakleić, czy sama sobie nakleisz?
Sama.
Miałyśmy mały wypadek, tak? Zderzenie głowami. Ale nie boli, wiesz? Super jesteś lekarz.
Gdzie mi bolo?
Tutaj się tak uderzyłaś. Pa, żegnamy się, idziemy spać. Mua, dobranoc, kochani, idziemy spać. Jadę do Twinkle, widziałaś już filmik? Wiola mi wysłała, jak to wszystko razem wygląda. Mega!
Piękne, naprawdę, super.
Robi wrażenie, co?
Te kolory, różowy, czerwony, cudowne.
Jak taki nowojorski sklepik.
No, naprawdę piękne.
Totalnie Nowy Jork dla mnie.
Tak, tak,
Nowy Jork taki mood, naprawdę.
Tak, więc idziemy teraz zobaczyć jeszcze tą markizę już w całości, jak to wygląda.
tak. Super.
Te dywany też w środku. I wrzucam dzisiaj film na YouTube, żeby wszystkim pokazać, jak pięknie wygląda Twinkle. Ja jeszcze tylko dom muszę tak przyozdobić.
O.
I będzie komplet.
No. Jeszcze dom?
No.
<laughs> No tak.
A ty jak tam, mamo? Na Bali odpoczywasz?
Nie, no super, super.
Moja mama teraz jest na Bali, więc możecie do niej wchodzić na Instagram i oglądać y, jej tam różne ciekawe y, historie, które jej się przytrafiają, nie? Na przykład z jaszczurkami.
Dzisiaj znowu miałam w pokoju, ale wiesz, no dzisiaj to taki miałam troszeczkę ciężki dzień, bo jestem na, wiesz, tej panczakarmie na, w klinice Ajurwedy, więc było tak troszeczkę dzisiaj y, ciężko z rana.
Mhm. Mocno.
Jak masło klarowane z rana?
No, o Jezu, myślałam, że dzisiaj to już nie wypiję. Jutro jeszcze mam jeden dzień picia tego masła.
Ale co takie czyste, y, rozpuszczone masło klarowane musisz tam pić?
To ta, to ta cała szklana? Cała szklana?
Tak, wiecie co, dzisiaj miałam już dwie takie, znaczy takie małe szklaneczki, ale naprawdę wypić to jest tak ciężko, bo cię po prostu od razu tak...
Mamy to! Po to tutaj przyjechaliśmy. Efekt końcowy. Spójrzcie tylko na to. Do góry jest pociągnięta cała choinka. Tutaj mamy markizę piękną. Pod markizą są jeszcze kokardki. No wygląda to po prostu obłędnie. Wycieraczka piękna, czerwona. No petarda jest.
Nie, nie chcę się powtarzać, ale dla mnie Nowy Jork.
Jest sztos.
Nowy Jork to jest uzmysłowienie atrakcji świątecznych, takich dekoracji i to jest po prostu wchodzę i nie patrzę tutaj, wchodzę tutaj, wow.
Tak. I zrobiliśmy to. I teraz zapraszam Was do środka, bo to, co się dzieje w środku, to jest istna magia. Dzień dobry. Widzisz ten czerwony dywan?
Ja pierdzielę.
Coś czuję, że w tym miejscu będzie sporo zdjęć. Na tle tych kokard, wieńca. Piękne miejsce. Chodź, myszka, stań, zrobimy sobie zdjęcie świąteczne.
A już Wicka ze mną robiła tutaj, wiesz? Jak już tak były dekoracje, no.
Tak? No ale jeszcze nie było tak wszystkiego.
No jeszcze nie było wszystkiego, tak, pewnie. Nie no, stał się tutaj nowy spot e, instagramowy w Warszawie.
Ale jest czad. Jeszcze tak pięknie nie było. Ta czerwień zrobiła całą robotę tutaj. I Wiola oczywiście też.
No.
I teraz na dopieszczenie całego sklepu wezmę mgiełkę Mulled Wine, która jest najlepsza, jeżeli chodzi o świąteczne zapachy. Czujesz?
Czuję, czuję, oczywiście.
Do widzenia!
Pa.
A jak się podoba sklep?
Widzenia.
Ładnie? Ładnie.
Pięknie, ale z daleka widać, że to tutaj.
Tak, to dobrze. Dziękuję pięknie, do widzenia. Szybka szamka?
Tak.
Dobra.
Tutti Santi, tak? A tu jest, wiesz, że tu jest jeszcze sushi gdzieś?
Tak, tutaj jest włoska. Nie, ale ja na sushi nie mam ochoty, jest tak zimno. Ile razy już były takie vlogi, gdzie ty chodzisz ubrany jak nienormalny.
Oj, oj, oj.
Jak jest gorąco, on chodzi w kurtkach i w bluzach, a jak jest zimno, to bez rękawniku.
Ja ci wytłumaczę, ja ci wytłumaczę.
Ja po prostu ubolewam, że nie wzięłam szalika.
Słuchajcie, ostatnimi czasy już długo, niestety bądź niestety mam taki tryb życia, że jak wychodzę, to wiem, co będę robił. Nie zaskakuje mnie życie i jeśli wiem, że spędzę trzy czwarte czasu w samochodzie, bo tak jest, albo w pomieszczeniach, to nie chce mi się ubierać jak cebula. I jest naprawdę okej, jest fajnie.
To i tak nie tłumaczę, jest okropnie.
Mua.
Ja ledwo stoję tutaj, słuchajcie, a mam płaszcz na sobie. No, w szyję mi jest tak zimno. No ale podziwiam, podziwiam.
What a night, people dancing in slow motion, blurry eyes.
Ale fajnie już, co? Z tymi zimowymi herbatkami. Brakowało mi tego przez całe lato.
Nie czuliśmy klimatu, nie czuliśmy i nagle jeden dzień i bum, poszło.
Poczuliśmy.
But I've had enough, it's time
Jak jest tak zimno, to ja uwielbiam takie włoskie jedzenie i Luka zamówił sobie makaron z podwójną porcją krewetek, słuchajcie.
Tak, najpierw pytałem, ile krewetek jest, bo nie, bo ja zacząłem treningi M M A, wiesz, i nie może być samego makaroniku, tylko dodatkowe krewetki.
Taki głodomor.
szesnaście krewetek.
Krewetek.
to say goodbye. Three
Jedziemy już do domu, ale zobaczcie, jak z zewnątrz to pięknie wygląda.
No, robi wrażenie.
Robi wrażenie, naprawdę ta markiza...
Zamykamy, jedziemy, bo zimno.
Aaaa!
Brum, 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 brum.
Markiza to jest petarda. Zobaczcie ten przykry widok yy, kwiatków, które już umarły, ale mi jest zawsze tak szkoda je wyrzucać, nawet jak one są takie zasuszone. No szkoda mi jest, ale i tak dzisiaj to zrobię, bo wygląda to już bardzo brzydko. Zamówiłam stroje kąpielowe dla Charlie, dlatego że pod koniec roku na pewno będziemy jechać do rezydencji, a tam, jak wiadomo, jest basen. Możliwe, że też po nowym roku pojedziemy gdzieś na wakacje. I Charlie niestety już z wszystkich swoich rzeczy wyrosła, więc mamy trzy stroje kąpielowe. Fajnie chyba wyglądają, co?
To już takie dla starszej dziewczynki, nie jednoczęściowe, tylko dwuczęściowe, zobacz. O kurczę, jakie majteczki. Jaki tutaj staniczek z falbanką. O, na smyku takie były, słuchajcie, chyba za trzydzieści złotych. Fajne? Tiki, tiki, tiki. Nie no, ten jest słodziakowy. Zaraz się poprzebieramy. Oczywiście nie będziemy tego już nagrywać. Zombie, zobacz, różowy w palemki. Fajny? <laughs> On, słuchajcie, kosztował czterdzieści dziewięć złotych. Nie, on kosztował mniej, bo on był na przecenie. Yy, I ja zamówiłam jej rozmiar dziewięćdziesiąt dwa. I tutaj został jeszcze... Uważaj, uważaj, został ostatni. Który ci się najbardziej podoba? Który wybierasz? Wszystkie są twoje, ale jestem ciekawa, który ci się podoba najbardziej.
Eee, mm, tak.
Różowy. Chcę się z wami już na koniec pożegnać, dlatego że obiecałam dzisiaj Charlie, że spędzamy babski wieczór. Luka wychodzi na mecz z chłopakami, a ja stwierdziłam, że e, mam już całego vloga zmontowanego, więc e, tak jak dzisiaj oglądacie ten film, to dzisiaj go właśnie e, przed chwileczką skończyłam montować, tylko tą końcówkę muszę wrzucić. Obiecałam Charlie, że idziemy się razem kąpać. Będą kule do kąpieli, będziemy my, będą zabawki, następnie robimy popcorn, oglądamy film, później robimy razem kolację, ponieważ będziemy razem przygotowywać jakieś kanapeczki, kroić, co sprawia zawsze przyjemność. Więc mamy dzisiaj taki wspólny babski wieczór. No i jeszcze czeka nas oczywiście sprzątanie domu w międzyczasie, dlatego że Charlie po prostu roznosi dom w przeciągu pięciu minut. Wszystko wygląda, jakby tornado przeleciało. Także yy, nawet tutaj widać. Najbardziej mi zależało, żebyście zobaczyli, jak pięknie wygląda Twinkle. Jestem bardzo wdzięczna Wioli, zrobiła przerewelacyjną robotę. Sklep wygląda jak z takich wszystkich inspiracji świątecznych. E, mam nadzieję, że Wam się również podoba. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, czy tak samo dla Was to jest efekt wow. No i widzimy się już w kolejnych filmach. Buziaki, pa! Jeszcze chwilę i vlogmas.